Czy duchy istnieją? Chociaż nigdy nie będziemy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, jedno jest pewne. Duchy, widma, zjawy i ogólnie zjawiska nadprzyrodzone fascynują nas od tysiącleci i wielu ludzi wierzy w te rzeczy. W przeszłości duchy były wyłącznie przedmiotem legend, przerażających opowieści ludowych, ale w dzisiejszych czasach, kiedy aparaty fotograficzne i nowoczesne technologie są dostępne, duchy są często rzekomo fotografowane i filmowane. W ciągu ostatnich dziesięcioleci wykonano tysiące zdjęć duchów, z których ogromna większość została prędzej lub później uznana jako fotomontaż. Są jednak niesamowite zdjęcia, które nie zostały zdemaskowane i ciężko uznać, czy to faktycznie zabawa aparatem, czy moment, w którym uchwycono prawdziwego ducha. Nie wiem, czy te zdjęcia są prawdziwe, ale wiem na pewno, że wszystkie wyglądają niepokojąco i przerażająco. Gotowi na kolejną dawkę strachu? Oryginalne zdjęcie zostało wykonane w 1891 roku w bibliotece w opactwie Combermere w Cheshire w Anglii przez Sybil Corbett. Wyraźnie widać na nim postać siedzącą na krześle z lewej. Postać ta jest uważana za ducha lorda Combermere'a, brytyjskiego komandosa kawalerii z XVIII wieku. Ciekawostką jest fakt, iż w tym samym czasie kilka kilometrów od posiadłości odbywał się jego pogrzeb, w którym uczestniczyli wszyscy służący. Ciekawe zatem, kim był mężczyzna ze zdjęcia. To zdjęcie wykonane zostało przez Sir Victora Goddarda i przedstawia jego eskadry w 1919 roku. Uważa się, że ta niewyraźna postać, która ukazała się za czwartym marynarzem na samej górze, to duch Freddy'ego Jacksona, który zginął na kilka dni przed wykonaniem tego zdjęcia. Mężczyzna zginął tragicznie, wchodząc w będącą w ruchu śrubę okrętową. To zdjęcie pochodzi z okrętu SS Watertown i ukazuje twarze dwóch członków załogi, Jamesa Cartneya i Michaela Meehana, na wodzie. Obaj mężczyźni zginęli na pokładzie i urządzono im pogrzeb na morzu. Pozostali członkowie załogi ponoć widzieli twarze na tej wodzie, ale początkowo nie robili zdjęć. Jednak kiedy powrócili w to samo miejsce, jeszcze raz je zauważyli. Na piątym z sześciu wykonanych zdjęć nic nie widać. Dopiero ostatnie wyraźnie ukazuje dwie twarze.
Posiadłość Raynham Hall w angielskim Norfolk podobno nawiedza upiór, a jest nim brązowa dama. Zdjęcie to zostało wykonane 19 września 1936 roku przez kapitana Huberta Provanda, londyńskiego fotografa pracującego dla magazynu Country Life. Zjawą, która została uwieczniona na tym zdjęciu, ma być Lady Dorothy Walpole, która została zamknięta przez męża w pokoju za niewierność i zostawiona na pewną śmierć. Podobno postać ukazywała się już wcześniej wiele razy, a pierwsze doniesienia o pojawieniu się zjawy pojawiły się w Boże Narodzenie 1835 roku. To zdjęcie zostało wykonane przez panią Andrews w 1947 roku. Kobieta zauważyła na nim postać dziecka. Gdy wywołała kliszę, stwierdziła jednak, że duch obecny na zdjęciu to nie jej córka. Choć w pobliżu było kilka grobów innych dzieci, nigdy nie zidentyfikowano tego malucha. Nikt nie wie, kim jest postać ze zdjęcia, które wykonane zostało w Alice Springs w Australii w 1959 roku. Fotografia ukazuje przezroczystą postać kobiety trzymającej ręce w kierunku twarzy i spoglądającej w dal. Niektórzy uważają, że to efekt podwójnego naświetlenia, inni zaś twierdzą, że może to być duch patrzący na nas, ponieważ wygląda, jakby trzymała lornetkę. To zdjęcie zostało wykonane przez Mabela Kinnery'ego w 1959 roku. Ukazuje jej męża w aucie, za którym na tylnym siedzeniu można dostrzec jego teściową. Entuzjaści zjawisk paranormalnych wierzą, że zdjęcie jest prawdziwe. Inni demaskują je jako efekt podwójnego naświetlenia. To zdjęcie wykonał ksiądz K.F. Lord w 1963 roku na terenie kościoła Newby w północnym Yorkshire w Wielkiej Brytanii. Wiele osób uważa, że jest na nim widoczna postać XVI-wiecznego mnicha. Postać na zdjęciu ma aż 2 metry 70 cm wysokości i ma na twarzy maskę, być może mającą ochronić przed zarażeniem się trądem. Wielebny lord nie przypominał sobie, by doświadczył jakichkolwiek zjawisk paranormalnych na terenie kościoła. Dopiero gdy wywołał zdjęcie, zobaczył ogromną postać koło ołtarza. W okolicy kościoła również nigdy nie zaobserwowano jakichkolwiek dziwnych zjawisk. To zdjęcie wykonane w muzeum w Greenwich wyraźnie ukazuje postać ducha trzymającego poręcz klatki schodowej.
Eksperci są zgodni, że nie zostało ono sfałszowane, przez co jest uznawane za najprawdziwszy przykład istnienia duchów. Emerytowany duchowny Ralph Hardy z White Rock w Kolumbii Brytyjskiej wykonał to słynne zdjęcie w 1966 roku. Podobno chciał tylko zrobić zdjęcie eleganckich schodów w muzeum, jednak po jego wywołaniu okazało się, że na zdjęciu ukazała się zasłonięta postać wchodząca po schodach. Ponieważ to zdjęcie wykonane zostało polaroidem, jest przez wielu uznawane za prawdziwe. Ukazuje ono Roberta Fergusona podczas przemowy i stojącego tuż przy nim ducha jego nieżyjącego brata Waltera. To zdjęcie wykonano 16 listopada 1968 roku, kiedy Ferguson wygłaszał przemówienie na konwencie spirytystycznym w Los Angeles w Kalifornii. Obok niego znikąd pojawiła się postać, którą później rozpoznał. Był to właśnie jego brat Walter, który zmarł w 1944 roku podczas II wojny światowej. Peter Berthelot wykonał to zdjęcie swojej żony Diane siedzącej na ławce w Worstead Church w Norfolk w Anglii w 1975 roku. Gdy wywołali kliszę, zauważyli ducha siedzącego na ławce przy Diane. Mężczyzna ponoć spędził całą noc w kościele, aby zaprzeczyć istnieniu duchów, jednak ostatecznie zauważył na tym zdjęciu zjawę. To zdjęcie wykonane przez Eda i Lorraine Warrenów ukazuje dziewięciolatka Johna DeFeo. Chłopiec razem z bratem, dwoma siostrami i rodzicami został zamordowany przez ich starszego brata Ronalda w domu rodzinnym w Amityville. Eksperci od zjawisk paranormalnych do wykonania tego zdjęcia użyli specjalnego aparatu. Sklep z zabawkami w Sunnyvale jest podobno nawiedzony przez ducha Johnny'ego Johnsona, a to zdjęcie ukazuje jego sylwetkę pochylającą się przy półkach. Chłopiec rzekomo wykrwawił się na śmierć, chcąc zrobić prezent dla swojej koleżanki i teraz szuka jej pomiędzy regałami sklepu. Na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że z tym zdjęciem jest wszystko ok, jednak jeśli przyjrzymy się niemu nieco dokładniej, u góry po lewej da się zauważyć ciemną postać noszącą coś w stylu habitu mnicha. Fotografia przedstawia towarzystwo Coventry Freeman i nikt na spotkaniu nie nosił takiego stroju. Znaczna większość uważa, że biała postać na zdjęciu przedstawia pewnego rodzaju anioła spoglądającego na Rose Benvenuto, która przeżyła wypadek samochodowy.
Co myślicie na temat tych zdjęć? Czy uważacie, że są one prawdziwe, czy sprytnie sfałszowane? Piszcie koniecznie, co wy o tym wszystkim myślicie. A tymczasem chciałabym Was serdecznie poinformować o moim nowo założonym kanale Sekrety Planety, w którym znajdziecie wiele ciekawych informacji, o których zapewne jeszcze nigdy nie słyszeliście. Zapraszam Was do subskrypcji i lajkowania. Na pewno dla wielu z Was okaże się interesujący i pozostanie tam na dłużej, na co w głębi serca liczę. Dziękuję Wam wszystkim za Wasze wsparcie i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.